Hej, mam na imię Jakub.
A ja jestem Łukasz.
Jesteśmy uczniami czwartej klasy technikum. Zdobywając coraz większą wiedzę zawodową, zrozumieliśmy, że aby skutecznie konkurować na rynku pracy, należy stale podnosić swoje kwalifikacje.
Kiedy nadarzyła się taka okazja, spośród kilku propozycji zorganizowanych kursów wybrałem kurs barmana. Już na samym początku zrozumiałem, że zawód, który wybrałem, nie jest taki prosty, no i moje wyobrażenie odnośnie jego było niepełne i omylne. To bowiem nie tylko wydawanie trunków, ale również dobre ich przygotowywanie.
Barmaństwo to zawód interdyscyplinarny. Od osoby pracującej za barem wymaga się znawstwa zasad miksologii, towaroznawstwa i psychologii sprzedaży.
Musiałem nauczyć się rozróżniać szkło barmańskie, zapoznać się ze sprzętem wyposażenia baru, jednak szczególnym zainteresowaniem moim było organizowanie krótkich eventów, ślubów itd.
Może w przyszłości zajmiemy się tego typu działalnością, kto wie. <laughs>